I jeszcze jedną funkcję chcę w tym filmiku przerobić. Jest to funkcja x minus dwa przez x kwadrat minus cztery. Jaka jest dziedzina? No wiadomo, nie możemy podstawić dwójki i minus dwójki. Czyli wyrzucamy dwójkę i minus dwójkę. Zapisuję to w przedziałach, czyli od minus nieskończoności do minus dwójki, w sumie od minus dwójki do dwójki, w sumie od dwójki do plus nieskończoności. A więc liczę granice na końcach przedziału. Jeszcze raz proponuję liczenie granicy w minus i w plus nieskończoności jednocześnie. Liczymy, czyli dzielimy przez x z największą potęgą z mianownika, a więc mamy jeden przez x minus dwa przez x kwadrat przez jeden minus cztery przez x kwadrat. Licznik dąży cały do zera, mianownik do jedynki, mamy zero. I to samo robimy dla plus nieskończoności, a więc jeden przez x minus dwa przez x kwadrat przez jeden minus cztery przez x kwadrat. Licznik dąży do zera, jeden i drugi to do, do, do zera i to do zera. W mianowniku będziemy mieli do, do jedynki, a więc mamy zero. Proszę popatrzeć, w minus nieskończoność i w plus nieskończoność wyszła nam ta sama liczba, ta sama granica zero. W takim bądź razie y równa się zero jest to asymptota pozioma, pozioma funkcji. Asymptota pozioma funkcji. Teraz wyrzuciłam z dziedziny minus dwójkę, a więc liczę granicę dla x dążącego do minus dwójki z lewej i z prawej strony. Ale zanim zacznę liczyć, to muszę tą funkcję doprowadzić do najprostszej postaci. I mamy, myślę, że to już zauważacie, tu jest wzór skróconego mnożenia, czyli najprostsza postać tej funkcji to jest jeden przez x minus plus dwa. No i podstawiamy z lewej strony. Z lewej strony minus dwa, czyli minus dwa przecinek jeden. W takim bądź razie co będziemy mieli? W liczniku jest jedynka konkretnie, a w mianowniku z lewej strony, jak podstawię minus dwa przecinek jeden plus dwa, mamy zero z minusem, a więc mamy minus nieskończoności. Liczę granicę z prawej strony, ja już od razu napiszę tą prostą, prostszą postać. I co się dzieje? Licznik to jest jedynka, a w mianowniku podstawiam z prawej strony blisko minus dwa, czyli podstawiam minus jeden przecinek dziewięć. Minus jeden przecinek dziewięć plus dwa to mamy zero z plusem, a więc jest plus nieskończoność. Wniosek jest jaki? Jeżeli policzyłam granicę dla minus dwa z lewej i z prawej strony i wyszło nam minus nieskończoność i plus nieskończoność, w takim bądź razie mamy asymptotę x równa się minus dwa, jest to nasz pion, pionowa. W ta, y, czyli już mamy asymptotę poziomą, y równa się zero, jest to asymptota pozioma funkcji. Druga asymptota wyszła nam x równa się minus dwa, jest to asymptota pionowa funkcji, ale jeszcze wyrzuciliśmy dwójeczkę. No i teraz sprawdzamy, czy w dwójeczce też będzie asymptota pionowa, czy może coś innego. Przepisuję funkcję tą najprostszą postać i co się okazuje? Proszę popatrzeć. W mianowniku mam tylko x plus dwa, czyli ja spokojnie mogę do mianownika podstawić dwójkę, czyli nie liczę granicy z prawej ani z lewej strony, a więc granica wtedy wynosi jeden przez cztery, jedna czwarta. Co to znaczy dla funkcji? To znaczy, że dla x równego dwa będę miała granicę jedną czwartą. Powiedzmy, tu jest jedna czwarta i w tym miejscu funkcja ma dziurę, a więc tu nie będzie ciągłości funkcji. Czyli mamy asymptotę poziomą y równa się zero, mamy asymptotę pionową x równa się minus dwa i mamy w, w, dla x równego dwa dziurę, czyli granica jest tam jedna czwarta, a więc tam w tym miejscu nie ma ciągłości funkcji. No, na razie dziękuję.